Witam serdecznie na kolejnej lekcji, tym razem dotyczącej cyklu wielokrotnego nacinania gwintu. To jest cykl G siedemdziesiąt sześć. Cykl ten składa się z dwóch bloków. Pierwszy i tutaj jest drugi. Mamy przygotowany prosty program właśnie na nacięcie gwintu metrycznego M szesnaście z, ze skokiem dwa milimetry. I standardowo początek programu, następnie linia blok bezpieczeństwa, odjazd, zawsze na start, dla bezpieczeństwa zostawiamy i wyłą-, tutaj mamy też wyłączenie chłodziwa obrotów. Następnie pierwsze narzędzie, czyli to będzie ten nasz nóż do toczenia gwintu. Jeżeli jest gwint prawy, to jest M trzy, osiemset obrotów, stałe obroty. M osiem włączenie chłodziwa. Pozycjonujemy się, to jest ten punkt. Spozycjonowaliśmy się tutaj do X osiemnaście Z pięć, czyli przed gwintem. Następnie mamy dwa bloki cyklu, czyli parametr P zawiera ilość przejść wykańczających, pod jakim kątem ma się zagłębiać. Następnie kąt gwintu, to jest metryczny, więc sześćdziesiąt. Tutaj możemy zobaczyć, jak ten parametr się zmienia, czyli jeżeli wezmę na przykład pięćdziesiąt, to ten kąt tutaj się zmienia. Jeżeli na przykład dam trzydzieści, to jeszcze następuje tutaj reakcja na symulacji. Q sto to jest minimalna wartość, czyli jak wpiszemy to, układ sterowania sobie tutaj przeliczy, ile przy tej wartości i w zasadzie przy tym Q oraz też pozostałych danych, jak ma, ile tych przejść powinien wykonać, żeby dojść do tutaj trzynaście i pół milimetra. Następnie R zero dwa to jest zero zero dwa, czyli dwie setki, to jest to, co na wykończenie zbieramy tutaj, czyli to, to będzie ta niewielka wartość tutaj w tym miejscu. Następnie yy, aha, to jest to zero jeden, to też jest yy, przejścia wygładzające. Chodzi o to, że jeżeli toczymy gwinty, to zawsze na końcu warto dodać jeden albo dwa przejścia wygładzające, czyli nawet jak już mamy zebrane do wartości X, X tej oczekiwanej, to warto jeszcze narzędzie puścić raz jeszcze po tym już zrobionym gwincie, żeby po prostu wygładzić go, usunąć ewentualne zadziory. W drugim bloku mamy punkt końcowy w X oraz w Z. P to jest wysokość gwintu, P wyrażone w mikronach, czyli F dwa jest taki współczynnik razy sześćset trzynaście. Weźmiemy kalkulator, Na kalkulatorze przeliczę tutaj dwa razy sześćset trzynaście, to daje nam tysiąc dwieście dwadzieścia sześć mikronów. Czyli to jest wysokość. Q czterysta to jest pierwsze wejście narzędzia i na podstawie też tych danych sobie właśnie odpowiednio przelicza później. F dwa to jest nasz posuw, czyli skok w tym przypadku gwintu. Następnie mamy odjazd od gwintu i później do pozycji domowej. M trzydzieści zakończenie programu i zobaczmy, jak symulacja przebiegnie. Czyli mam pierwsze przejście, drugie przejście, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Także wyliczył nam tutaj dziesięć przejść łącznie. Tutaj jeszcze możemy dać parametr, jeżeli mamy gwint stożkowy, R. R oznacza, że będzie pod kątem. I jeżeli na przykład minus trzy dopiszę, to zmienia się nam położenie gwintu, czyli będziemy mieli stożkowy gwint. I zobaczmy, to jest różnica promieniowo, bo to jest wartość promieniowa. Natomiast tutaj nam będą różnice razy dwa musimy to mnożyć, czyli to jest dystans pomiędzy tym punktem, a tym jest minus trzy, jest trzy milimetry. Natomiast na średnicy to wtedy jest sześć. I sprawdźmy te wartości. Tutaj ten punkt ma wartość siedem i pół, jak tutaj zobaczymy. W X tutaj siedem i pół jest. Zmienia się. Tutaj w tym miejscu. Jak podjadę, to następuje zmiana siedem i pół. Jak podjadę do drugiego punktu, to też tutaj pojawi się zmiana na trzynaście i pół. Czyli to jest różnica sześciu milimetrów na średnicy, natomiast właśnie promieniowo to jest ten dystans tutaj trzech milimetrów. Myślę, że na ten moment wystarczy. Zapraszam do dalszej części lekcji.